Zwycięstwa. Gajnisk, bóstwo burz, która opłakujesz przyszłych zmarłych. Dlaczego nie ostrzegłaś mnie przed tą lawiną śmierci, która mnie przytłoczyła? Powiedz mi teraz, proszę, ile śmierci jeszcze mnie czeka. Powiedz mi, żebym mógł je znieść. Przygotuj mnie. Gajnisk, bóstwo z szuwarów i mokradeł, odpowiedz, w czym jestem pogrążony. Co to za bagno dni bez czasu, ten upływ czasu bez czasu, to życie bez życia, ten nawał tęsknoty, ta pustka. Gajnisk, która przewidujesz śmierć, kto dyktuje ci imiona tych, którzy odejdą? Musisz wiedzieć zbyt dużo, skoro tak ich opłakujesz. Musi cię boleć wieszczenie ich śmierci. Widzisz, jak chodzą, uśmiechają się, marzą, kochają, jedzą, całują, pieszczą się, budzą i nagle ogarnia cię niepewność. Nagle ogarnia cię pewność, że to wszystko rozpłynie się w mrzawce nicości. Gajnisk, powiedz mi, gdzie znajduje się cmentarz naszego życia? Gdzie są pieszczoty mojej matki, uściski mojego ojca, całusy mojej babci, słowa mojego brata? Gajnisk, nie mogą tak po prostu zniknąć. To niemożliwe, żeby w chwili śmierci umierało całe życie. Musi zostawać coś w tej nieprzeniknionej mgle, jaką jest śmierć. Resztki wszystkiego, co kiedyś istniało. Bóstwo jezior, powiedz mi, gdzie znajdę moich zmarłych. Muszę ich znowu zobaczyć. Parzy mnie paląca potrzeba spotkania ich. Zostało mi tyle pytań, tyle chciałbym im jeszcze powiedzieć. Gajnisk, no dalej. Obudź ich, podnieś ich z leży, wyciągnij na powietrze. Niech przyjdą jeszcze raz ze mną porozmawiać. A jeśli nie sprowadzisz ich z powrotem, Gajnisk, błagam cię, zatrzymaj śmierć. Powstrzymaj tę falę, która mnie topi. Błagam cię. W ciągu 8 dni Nuja Aktutuk wyraźnie osłabł. Pod skórą rysowały się kości, drżał. Instynkt kazał mu gryźć śnieg, korzenie, ziemię. Minimum niezbędne do przeżycia. Wilk chciał wiecznie być wilkiem. Popołudniami Amaruk siadał naprzeciwko niego, nożem skrobał skóry łapiti, wydrapując resztki tłuszczu albo rozpalał ognisko, żeby się ogrzać. Wilk obserwował swojego śmiertelnego przeciwnika, czyhał na chwilę nieuwagi człowieka, choć jedną, żeby go zaatakować i zabić. Pożarłby go natychmiast, żeby nasycić głód i pragnienie zemsty. Umarliby obaj, on unieruchomiony w pułapce, a Maruk w jego szczękach.
Minęły jeszcze 3 dni. Wielki wilk zaczął marnieć. Trawiła go anemia. Oczy zmatowiały, język wysechł na wiór. Amaruk zobaczył, jak jego dziadek przyklęka obok wilka. Starzec uspokajająco gładził zwierzę po grzbiecie. Wilk uniósł głowę i ich spojrzenia się spotkały. Dziadek wyszeptał jakieś słowa i Nujaktutuk z powrotem złożył głowę na śniegu. Dziadek wstał i poszedł usiąść pod pobliskim drzewem. Po południu zaczął wiać lekki wiatr. Amaruk spojrzał na niebo. Z pomiędzy chmur przebijały promienie słońca. To nadchodząca śmierć, mruknął do siebie. Obrócił się i popatrzył na wilka. Nujaktutuk oddychał z trudem. Dłużej nie będzie się opierał. Jeszcze kilka godzin i położy się na boku, a wtedy Amaruk zada cios włócznią, wbijając ostry czubek tak, żeby trafił prosto w serce. Wilk umrze w niespełna minutę po zadaniu ciosu. O zmierzchu Amaruk wszedł do namiotu. Usiadł na lodowatych futrach. Ogarnęła go melancholia. Zaledwie krok dzielił go od pokonania swojego wilczego pana. Cały sens jego egzystencji skoncentruje się następnego ranka w piersi wielkiego wilka. W chwili śmierci wypełni się jego przeznaczenie. Przyjmie imię wilka. Odszuka dziadka na pokrytej śniegiem jałowej ziemi i powie mu: teraz jestem Nujaktutuk, dziki. Z dumą będzie nosił nowe imię. Amaruk przeobrażony w wielkiego wilka. Próbował zasnąć, ale nie zdołał. Na zewnątrz leżał ranny wilk z pogruchotaną łapą na skraju śmierci głodowej. Tak, pokonał go. Podążał za nim przez góry i doliny, przecinał rzeki, znosił dotkliwe zimno, wyczerpał wszystkie zapasy, otarł się o szaleństwo i przetrwał ataki halucynacji. Oszukał go i schwytał w potrzask. Starł się z nim o wapiti, zasłużył na zwycięstwo. Walczył z nim minuta po minucie, metr za metrem. Ale czy zwyciężyć oznaczało zabić? Przez większą część nocy Amaruk nie zmrużył oka. Zapadł w sen dopiero tuż przed świtem. Śniła mu się pierwsza kobieta, z którą poszedł do łóżka. Prostytutka z Keno City. Blondynka o białej skórze. Bardzo wysoka osiemnastolatka, wówczas jego rówieśniczka. Powiedziała, że ma na imię Lucy. Rozebrała się nieuważnie, z roztargnieniem, jakby go tam nie było. A ona czekała po prostu, aż zagrzeje się woda, żeby mogła wziąć prysznic.
Zawstydziła go tak kategoryczna nagość. Wydawało mu się, że to zbyt wiele piękna dla kogoś takiego jak on. Zamknął oczy. Ona usiadła mu na nogach i ucałowała jego powieki. Później kochali się całymi godzinami, przypadli sobie do gustu i potem jeszcze wiele razy ze sobą sypiali. Nie brała już od niego pieniędzy, zaczęli chodzić na spacery, na kawę, na kolację. Pewnego dnia umówiła się z nim w pokoju hotelowym. Powiedziała, że zaproponowano jej posadę kelnerki w kawiarni w Banff. Nie chciała przepuścić okazji do porządnej pracy. Kochali się, a ona płakała i płakała między orgazmami. Pożegnali się, patrzył, jak odchodzi ulicą. Już nigdy jej nie zobaczył. Tamtego poranka w namiocie Amaruk wyśnił dokładnie ten moment, w którym ucałowała jego powieki, zanim odeszła na zawsze. Sen był tak żywy, że po przebudzeniu Amaruk czuł jeszcze dotyk skóry Lucy na opuszkach palców. Wyszedł z namiotu. Niezliczone płatki śniegu unosiły się w zimnym, porannym powietrzu. Podszedł do Nujuaktutuka. Wilk leżał wycieńczony. Amaruk wziął włócznię i zbliżył się ostrożnie. Wielki wilk próbował wstać, ale nie zdołał się utrzymać na nogach i opadł z powrotem na ziemię. Śnieg zaczął padać intensywniej. Wilk zwrócił głowę w stronę Amaruka. W jego oczach nie zostało już nic, tylko pustka oczekiwania na śmierć. Amaruk uniósł włócznię, żeby zadać śmiertelny sztych. Wycelował precyzyjnie tuż za lewą kością łokciową. Wziął głęboki wdech. Zacisnął palce i pewnie trzymał uniesioną włócznię. Poszukał wzrokiem dziadka. Rozejrzał się, ale zobaczył tylko białą zasłonę wypełniającą przestrzeń między drzewami. Nie słyszał nic oprócz śnieżnej ciszy. Byli tylko oni dwaj, sami, człowiek i wilk. Amaruk zebrał się w sobie do wymierzenia ostatecznego ciosu. Napięte mięśnie, gotowość do zadania śmierci. Wilk przygotowany na śmierć. Ich spojrzenia skrzyżowały się na kilka sekund i Amaruk powoli opuścił włócznię. Wilk odwrócił się, żeby zobaczyć, co się dzieje. Amaruk przykucnął, sięgnął po pułapkę i siłą rozwarł szczęki po trzasku. Wyswobodził złamaną łapę i zbadał ją uważnie. Rana wnikała głęboko w mięśnie. Kość już zczerniała i zaczęła gnić. Amaruk poszedł do obozu. Wziął kilka lin i wrócił. Związał tylne nogi Nujuaktutuka. Ostrożnie, żeby nie zadawać mu jeszcze więcej bólu. Potem skrępował mu przednie łapy. Półżywy wilk nie stawiał oporu. Amaruk wsunął dłonie pod słabe ciało i wziął je na ręce. Zaniósł je do namiotu i położył delikatnie. Okrył skórą wapiti.
Potem odkroił kilka kawałków mięsa <clears throat> i ułożył je wilkowi koło pyska. Nujaktutuk, <clears throat> przepraszam. Nujaktutuk nie zareagował od razu, ale w końcu otworzył pysk i zaczął jeść. Połykał z trudem. Zjadł parę skrawków, a potem wykończony zamknął oczy. Amaruk wyszedł z namiotu. Pragnął z kimś porozmawiać, zapytać, czy słusznie postąpił, darowując wilkowi życie, czy nie zdradził ideałów myśliwego. Chodził w kółko po błoniu w poszukiwaniu dziadka. Tylko śnieg i cisza, nawet Boga, do którego mógłby się zwrócić. Tamtej nocy założyliśmy habity i kaptury. Modły ciągnęły się dłużej niż zwykle. Znowu wściekłe diatryby, hymny przysięgające karę i śmierć. Potem kazał nam zdjąć kaptury z głów. Przechadzał się wokół nas. Niektórzy poczuli się onieśmieleni, spuszczali wzrok. Stanął na środku i zaczął przemawiać. W toku wielomiesięcznego śledztwa udało nam się ustalić nazwiska trzech nieprzyjaciół Boga. Wyjął z szafy tablicę i napisał kredą. Profesor José Luis Cedeño, Retorno 207, numer 49, pracownik Narodowego Uniwersytetu Autonomicznego w Meksyku, komunista. Mario Arias, Retorno 202, numer 8, biznesmen, heteryk. Abraham Preciado, właściciel sklepu spożywczego La Españolita, ex Hacienda de Guadalupe, numer 857, Żyd. Pierwszym krokiem w procesie uznania kogoś za nieprzyjaciela Boga był anonimowy meldunek zgłoszony przez któregoś z członków grupy. Na zakończenie sobotnich spotkań każdy dostawał czystą kartkę i kopertę. Jeśli podejrzewało się kogoś o wyznawanie poglądów antykatolickich albo o niemoralne zachowanie, zapisywało się imię i nazwisko na kartce, zaklejało kopertę i wrzucało do metalowej urny zamkniętej na kłódkę. Umberto i Antonio jako jedyni dysponowali kluczem. Kartki niemal zawsze okazywały się niezapisane. Jeśli jednak trafiło się jakieś nazwisko, tych dwóch analizowało domniemaną winę i zarządzało, w absolutnej tajemnicy, podjęcie drugiego kroku, śledztwa. Ten etap realizowało trzech członków grupy wybranych przez Umberta. Żaden nie znał imion pozostałych dwóch. Każdy miał działać na własną rękę. Musieli przysiąc, że nikomu się nie przyznają do powierzonego im zadania.
Jeśli śledczy dostarczyli przekonujących dowodów winy potencjalnego nieprzyjaciela, następował trzeci krok – rozwiązanie. Umberto rozważał wszystkie fakty, żeby zawyrokować, czy oskarżony jest rzeczywiście nieprzyjacielem Boga, po czym konsultował się z ojcem Arturem. Jeśli ojciec Arturo udzielał błogosławieństwa, Umberto podawał to do wiadomości reszty członków. Wtedy przychodziła kolej na ostatni krok – obronę. Na forum grupy Umberto pytał, czy ktoś dysponuje informacjami, które mogłyby złagodzić, a może nawet znieść oskarżenie. Kłamstwo w obronie oskarżonego było zakazane i uważane za zdradę. Kto się tego dopuścił, musiał się liczyć z surową karą. Jeśli obrona przedstawiłaby przekonujące dowody, powtarzano by śledztwo aż do uzyskania ostatecznego werdyktu – nieprzyjaciel czy nie. Kto ma coś na obronę profesora Sedenia? Zapytał Umberto. Profesor Sedeño był dobrze znany w kolonii. Poważny, ale sympatyczny. Studenci często odwiedzali go w domu. Niemal zawsze byli to długowłosi faceci, obwieszeni sznurami koralików. Raimundo, chudziutki chłopaczek o pociągłej twarzy, nieśmiało podniósł rękę. Ja znam profesora Sedenia. Koleguję się z moim tatą. I co z tego, że jest kolegą twojego taty? To komunista. Raimundo przełknął ślinę. Ale wierzy w Chrystusa i chodzi na mszę. Samo chodzenie na mszę nie znaczy jeszcze, że nie jest komunistą. Na uniwersytecie wykłada teorie marksistowskie i ateistyczny socjalizm, warknął Antonio. Rosła sterta dowodów przeciwko Sedeniowi. Raimundo podjął ostatnią próbę obrony. To dobry człowiek. Jest ojcem chrzestnym mojej siostry. Umberto podszedł i zatrzymał się kilka centymetrów od niego. Nie wystarczy być dobrym człowiekiem i wierzyć w Chrystusa. Może potrzebuje środka wychowawczego, żeby zrewidować swoje czerwone poglądy. Tak, możliwe, wyjąkał zaszczuty Raimundo. Środek wychowawczy oznaczał lanie, najniższy wymiar kary w repertuarze dobrych chłopców. Sedeño zostanie ukarany, zawyrokował Umberto przy milczącej aprobacie pozostałych. Nikt się nie zgłosił do obrony Maria Ariasa, który mieszkał w kolonii zaledwie od 6 miesięcy. Zgrzeszył, ponieważ odrzucił wiarę katolicką i został świadkiem Jehowy. Poinformował o tym ojca Artura, kiedy ten przyszedł powitać go w parafii i zaprosić na mszę.
Umberto postanowił mu oszczędzić środka wychowawczego. Mimo wszystko nadal wierzy w Chrystusa. Jeśli jednak któryś z was usłyszy, że obraża religię katolicką, macie mnie natychmiast powiadomić. Arias miał zostać poddany nadzorowi. Abraham Preciado był 65-letnim mężczyzną o trudnym, nieprzyjemnym charakterze. Prowadził sklep spożywczy La Españolita razem z żoną Elsą, również dość antypatyczną. Po nazwisku nikt by się nie domyślił, że jest Żydem, a on nigdy tego nie ujawnił. Kiedy ojciec Pepe poszedł zaprosić go na mszę, odpowiedział tylko, że bolą go kolana. Rzeczywiście chodził o lasce i że woli się modlić do Boga w domu, żeby nie urazić nikogo faktem, że nie klęka. Zapytał księdza, czy ten mógłby poświęcić jego sklep, a ojciec Pepe z przyjemnością się zgodził. W ten sposób Don Abraham ukrył swoje wyznanie i uniknął prześladowania, do którego przywykł od dziecka. Dobrzy chłopcy uważali wszystkich Żydów za wrogów Chrystusa. To oni go ukrzyżowali, odrzucili wiarę w niego. Chcą nad nami dominować, czują się od nas lepsi, a są robactwem, oznajmił Umberto podczas jednego ze spotkań. Przez lata Don Abraham i jego żona nie budzili żadnych podejrzeń u dobrych chłopców. Uchodzili po prostu za parę zgryźliwych starców. Codziennie stali za ladą od 7 rano do 9 wieczorem. Od poniedziałku do soboty i przez pół dnia w niedzielę. Zatrudniali tylko jednego pomocnika, na którego nieustannie krzyczeli. Jeśli nie mieli ochoty, nie obsługiwali osób, których wygląd albo sposób ubierania im nie odpowiadał. Nic ci nie sprzedam, chłopcze, oświadczali kategorycznie i nic sobie nie robili z próśb klienta. Nie zaszczycali go nawet spojrzeniem. Ich zachowanie budziło antypatię okolicznych mieszkańców, ale w pobliżu nie było żadnego innego sklepu, nie licząc Gigante, który leżał jednak nieco na uboczu i działał tylko od 10 do 19. Po awaryjne zakupy trzeba było chodzić do La Españolity i oczywiście przepłacać przynajmniej o 25%. To Josué odkrył, że Don Abraham i Doña Elsa są Żydami. Kolega ze szkoły, żydowski chłopak nazwiskiem Greenberg, wspomniał w rozmowie, że w Unidad Modelo mieszkają jego wujostwo. Josué zapytał, czy są Żydami. Oczywiście, odparł Greenberg. Kuzyn mojego taty z żoną. Pan Abraham prowadzi sklep naprzeciwko kościoła La Españolite. Josué od razu przekazał te informacje Umbertowi. Nazwisko Preciado nie brzmiało żydowsko.
Nie mieli pojęcia o różnicach między Aszkenazyjczykami i Sefarydyjczykami. Nazwisko Preciado było pochodzenia sefarydyjskiego. Umberto zlecił trzem chłopakom śledzenie małżonków. W niecałe 20 dni udało im się ustalić nazwę synagogi w odległej dzielnicy Polanco, do której chodzili na nabożeństwa, nazwisko rabina, z którym się konsultowali, oraz imiona i nazwiska wszystkich członków ich bliższej i dalszej rodziny. Abraham i Elsa okazali się Żydami praktykującymi i aktywnymi w swojej społeczności. Na skali przewin wobec Boga bycie Żydem nie stanowiło poważnego uchybienia. Zazwyczaj poddawano ich tylko nadzorowi, ale na niekorzyść Preciadów działała nieprzyjemna atmosfera, którą wywoływali w kolonii swoimi złymi manierami, pazernością, nieżyczliwością. Umberto uznał ich za przedstawicieli tego rodzaju Żydów, którzy zamordowali Chrystusa. Dlatego też należała im się surowa nauczka. Nauczymy ich pokory i wielkoduszności, jakie powinny cechować wyznawców każdej religii, powiedział. Nikt nie stanął w ich obronie. Nieważne, że chodziło o dwoje staruszków, którzy codziennie pracowali w pocie czoła od świtu do zmierzchu. Nieważne, że mieszkali wśród nas od lat, że znaliśmy ich od dziecka. Nie. Decyzję podjęto i nikt nie zamierzał jej kwestionować. Nieprzyjaciele Boga. 1. Nie wyznają naszej religii. Metoda działania? Nadzór. W przypadku obrażania Chrystusa lub wiary katolickiej środki wychowawcze. 2. Zmienili wiarę katolicką na inne wyznanie. Heretycy. Metoda działania? Nadzór. W przypadku obrażania Chrystusa lub wiary katolickiej środki wychowawcze, także surowe. 3. Ateiści i agnostycy. Metoda działania? Surowe środki wychowawcze. W przypadku obrażania Boga lub wyśmiewania wiary katolickiej eliminacja. 4. Komuniści. Metoda działania? Surowe środki wychowawcze. Jeśli występują przeciwko religii lub wyśmiewają wiarę katolicką, eliminacja. 5. Nadużywający alkoholu lub narkotyków. Metoda działania? Surowe środki wychowawcze. 6. Kobiety rozwiązłe i prostytutki. Metoda działania? Środki wychowawcze, także surowe.
7. Złodzieje, oszuści, szantażyści, łapówkarze. Metoda działania: surowe środki wychowawcze. 8. Dokonujący aborcji. Metoda działania: eliminacja. 9. Porywacze. Metoda działania: eliminacja. 10. Deprawujący osoby tej samej płci, sodomici i gwałciciele. Metoda działania: eliminacja. 11. Zatruwający społeczeństwo poprzez sprzedaż narkotyków i innych nielegalnych substancji. Metoda działania: eliminacja. Nadzór. Uważne obserwowanie danej osoby w celu sprawdzenia, czy jej zachowanie, wypowiedzi i postępowanie obrażają wiarę katolicką albo Pana naszego Jezusa Chrystusa. Środek wychowawczy. Kara fizyczna wymierzona nieprzyjacielowi. Można używać jedynie następujących części ciała: dłoni, łokci, stóp, kolan. Surowy środek wychowawczy. Ostrzejsza kara fizyczna wymierzona nieprzyjacielowi przy użyciu twardych, ciężkich przedmiotów, takich jak kije bejsbolowe, drągi, butelki, rurki, łańcuchy. Eliminacja. Zlikwidowanie szkodnika i tym samym powstrzymanie go przed dalszymi złymi uczynkami. Dopuszcza się użycie broni palnej i broni białej, a także narzędzi wymienionych wyżej. Ustępy Biblii wybrane przez Umberta, które oprawiono w ramki i powieszono na ścianach pokoju, gdzie zbierali się młodzi rycerze Chrystusa. Żaden cytat nie pochodzi z wypowiedzi Chrystusa. Bóg, sędzia sprawiedliwy, Bóg codziennie pałający gniewem. Jeśli się kto nie nawróci, miecz swój on wyostrzy. Psalm 7, 12, 13. Miej nadzieję w Panu i strzeż Jego drogi, a On cię wyniesie, abyś posiadł ziemię, zobaczysz zagłady występnych. Psalm 37, 34. Biada im, że uciekli daleko ode mnie, zguba ich czeka za bunt podniesiony. Księga Ozeasza 7, 13. Jeżeli jaki mężczyzna albo jaka kobieta będą wywoływać duchy albo wróżyć, będą ukarani śmiercią. Kamieniami zabijecie ich. Sami ściągnęli śmierć na siebie. Księga Kapłańska 20:27. Potem posłyszałem donośny głos ze świątyni, mówiący do siedmiu aniołów: idźcie, a wylejcie siedem czasz gniewu Boga na ziemię. I poszedł pierwszy i wylał swą czaszę na ziemię, a wrzód złośliwy, bolesny wystąpił na ludziach, co mają znamię bestii, i na tych, co wielbią jej obraz.
A drugi wylał swą czaszę na morze i stało się ono krwią jakby zmarłego i każda z istot żywych poniosła śmierć, te, które są w morzu. A trzeci wylał swą czaszę na rzeki i źródła wód i stały się krwią. Apokalipsa świętego Jana 16, 1, 4. Tak mówi Pan Bóg, rozciągnę moje sidła nad tobą w zgromadzeniu wielu narodów i wyciągnę cię moją siecią. Rzucę cię na ląd i cisnę na powierzchnię pól i sprawię, że na tobie zamieszkają wszystkie ptaki powietrzne, a każdy zwierz dziki tobą się nasyci. Ciało twe rozrzucę po górach i wypełnię doliny twoją padliną. Ziemię twego wylewu napoję twoją krwią aż do gór i napełnią się tobą wąwozy. Księga Ezechiela 32, 3, 6. Na zewnątrz są psy, guślarze, rozpustnicy, zabójcy, bałwochwalcy i każdy, kto kłamstwo kocha i nim żyje. Apokalipsa świętego Jana 22, 15.